Cześć! Już skończyliśmy ładowanie na ostatniej naszej stacji ładowania w Polsce i zauważyłem, że okazało się, miałem nieprawidłowe nastawienia w Better Route Planner, miałem dla czegoś wyłączone po update'cie ładowarki Tesli, teraz włączyłem je z powrotem i w Czechach dwie, dwa superchargery położone są bardzo wygodnie dla, naszego podróż- dla naszej podróży. Dlatego Better Route Planner zaleca zajechać na Supercharger Olomouc, ładować tam pięć minut, przed chwilą było sześć, a potem Supercharger Brno jeszcze, jeszcze piętnaście minut. Supercharger Brno to Supercharger wersji trzeciej, więc najszybszy co Tesla ma. I to pozwoli nam dojechać na miejsce mniej więcej o szesnastej trzydzieści, czyli tak jak Better Route Planner od samego początku sugerował, albo oczekiwał i policzył. A jeżeli patrzeć na to, co każe nam nawigacja Tesli, nawigacja Tesli chce zmniejszyć zużycie Superchargera w Brno i sugeruje nam ładować czterdzieści minut w Olomouc i dojazd do, dom, do, do miejsca planuje o siedemnastej. Czyli tym mykiem, że jeździliśmy po ładowarkach Greenway i Ionity w Polsce, bez względu na to, że mieliśmy więcej postojów niż sugerowała Tesla, to godzinę już sobie zaoszczędziliśmy. Już Tesla oczekuje przyjazd o siedemnastej, nawet ponad godzinę. A na początku była osiemnasta zero pięć i osiemnasta dziesięć, więc duża poprawa. Ja uważam, że godzinkę mniej to jest duża poprawa. A teraz jeszcze możemy sobie pół godzinki zaoszczędzić, tym, że nie będziemy stać czterdzieści minut w Olomouc, bo to nie ma sensu, tylko pięć minut, szybko zrobimy kawkę i koktajl mleczny i pojedziemy do Brno. Dla mnie po sześciu godzinach w drodze, już sześć godzin minęło, naprawdę to jest lepsze niż robić jeden, jeden odcinek trzy godziny, gdzie tak naprawdę mogę sobie zasnąć. Ja nie chcę zasnąć, więc preferuję częstsze postoje na krótkie podładowanie. No i dobrze, słuchajcie, teraz mamy czterdzieści dziewięć procent baterii. Od ładowarki, od Greenway Zabrze M jeden odjechaliśmy sześćdziesiąt dwa kilometry.
trzydzieści jedną minutę, dwieście trzydzieści trzy watowgodziny na kilometr mamy zużycie, piętnaście kilowatogodzin zużyliśmy od ładowarki, a łącznie mamy prawie pięćset sześćdziesiąt kilometrów. Od wyjazdu z domu sto czterdzieści dwie kilowatogodziny zużyliśmy i średnie zużycie dwieście pięćdziesiąt cztery. Teraz co mogę powiedzieć o tej ładowarce Zabrze M jeden? Położona jest dość dobrze. Ja jechałem tam na skróty przez taką wolną drogę, bo pewnie się opłaca pojechać na skróty nawet wolniejszą drogą i dojechać tam szybciej, kiedy nie ma korków, a dzisiaj korków nie ma. Ale tam naprawdę blisko jest od autostrady A jeden. Także mogłem tam pojechać autostradą A jeden i szybko skoczyć do tej ładowarki. Owszem, w dniu, wiecie, w dniu zakupów, kiedy dużo samochodów, nie jechałbym tam. Ale w takim dniu jak teraz, świątecznym, kiedy centrum handlowe będzie zamknięte, z całym sercem polecam tam skoczyć. Ponad sto czterdzieści kilowatów ta ładowarka daje. O, my już jechaliśmy do Czech, sorry. Mamy już sto dziesięć, także nie będę tutaj palować. I dałbym cztery plus dla lokalizacji, cztery dałbym dla ładowarki. Nie ma opcji płacenia kartą y, płatniczą, PayPass. Na razie na, napisano, że terminal na razie nie jest dostępny. Z czym jeszcze tam jest? Z pierwszej próby, na pierwszym złączu wystąpił problem z ładowaniem, zmieniłem wtyczkę, uruchomiłem ponownie i wszystko poszło dobrze. Ale ładowarka pisze, sprawdź samochód, coś jest nie tak z twoim samochodem. Nie, z samochodem jest wszystko dobrze. Trzymałem złącze, żeby było sztywnie, póki idzie komunikacja, ale coś nie zadziałało, więc tak to się dzieje z ładowarkami innych, innych operatorów. I Ionity w ogóle było podnięte. Na Greenway widzicie, nie każda, nie każda wtyczka działa. Takie jest życie, ale okej, tam mniej niż minutę straciłem na to, żeby podmienić wtyczkę. Może być. Szybciej jest niż sto kilowatów, tam dziewięćdziesiąt sześć wprawdzie, wprawdzie na Orlenie. Znowu tańszej niż Orlen, tańszej niż Noxo. Prędkość taka sama jak na Noxo, który obiecuje sto osiemdziesiąt, a wprawdzie daje poniżej, o, mniej niż sto pięćdziesiąt kilowatów. Także polecam, polecam. Jest, jest fajna ta ładowareczka. I tyle, słuchajcie, dalej pojadę na Supercharger. Póki mam bezpłatne kilometry, to będę je zużywał. I na dzisiaj to będzie chyba wszystko z, z kosztami ładowań. Będzie jeszcze ładowarka nocna. Jeżeli nie będę miał karty tam Wiedeń Energy czy coś tam działającej, to uruchomię tą ładowarkę kartą Greenway. Mam pakiet Energia Max, to uruchomię w roamingu i pobierze ze mnie opłatę jak w Polsce. Czyli będzie to w cenie ładowarki A C, krajowej. I to mi pasuje. Więc ten wyjazd będzie ten po, po, po bliżej tańszych, nie? Najtańszy był, kiedy jechałem tylko przez Superchargery, ale mi się nie spodobało, bo w Polsce straciłem ponad godzinę czasu. Czas kosztuje drożej, tak uważam. Dobra, temperatura baterii trzydzieści sześć i trzy. Aha, tam wylądowałem z podgrzaną baterią na Greenwayu, ponieważ zakłamałem Tesli, że jadę na Orlen, Orlen M O P Wieszowa. Oczywiście tam nie pojechałem, pojechałem na Greenway, ale całą drogę aż do podłączenia wtyczki Tesla podgrzewała baterię, co, co mi zdecydowanie pomogło. No i tyle w temacie. Dalej już Tesla będzie podgrzewać dla swoich ładowarek samodzielnie. Nie muszę się martwić, sprawdzać. Jedziemy. Do zobaczenia. Cześć, już jedziemy, wyjechaliśmy z Olomouc, jedziemy w stronę Brno. Plan, który robimy, ma wiele możliwości się nie udać. Teraz ładowarka Tesla Supercharger zamiast stu trzydziestu kilowatów, tam ponad sto trzydzieści, dawała nam tylko sto dwadzieścia dwa kilowatowy, przez co staliśmy dłużej, ale odłączałem wtedy, jak mi ABetterRoutePlanner kazał. Podejrzewam, że miał z opóźnieniem dane o naładowaniu samochodu i dlatego jak odłączyłem, wyjechałem, to się okazuje, że do Brno, w Brno już nie jest optymalny, optymalny jeden postój. Teraz w Brno sugeruję pięć minut i potem jeszcze pięć dziesięć minut w Wiedniu, Supercharger wersji trzeciej. No to już tego ja na pewno nie chcę robić, więc będziemy później niż ABetterRoutePlanner nam obiecywał, w żadnych szesnasta dwadzieścia, szesnasta dwadzieścia, będzie gdzieś bliżej siedemnastej. Ale tyle zakładałem, że co najmniej o pół godzinki dłużej niż liczy A Better Route Planner. I przy tych wszystkich zmianach, co mieliśmy w trakcie, to, to jest ok, mi się wydaje. Dobra, teraz Tesla oczekuje, że dojedziemy na, do Supercharger Brno, mając dziewiętnaście procent naładowania i dwadzieścia minut chce, żebyśmy tam ładowali. Mamy teraz trzydzieści cztery procent. Jeszcze musimy czterdzieści dwa kilometry dojechać do Brno. Między Brno a Olomouc tak naprawdę osiemdziesiąt parę kilometrów tylko. Jakbyśmy mieli takie odcinki między superchargerami na A jeden w Polsce, byłoby bardzo dobrze. Okej, co dalej? No także nie, nic, nic tutaj nie powiem. Tesla chce, żebyśmy naładowali tak, żeby dojechać do celu mając dwadzieścia procent naładowania. To jest też przesada. Ja chcę mieć gdzieś dziesięć po dojeździe, bo ja mam tam ładowarki. No i tyle. Słuchajcie, temperatura baterii czterdzieści trzy i osiem, temperatura na ulicy trzynaście stopni i słoneczko. Mam osiemnaście i pół na klimatyzacji, bo za gorąco mi się robi. No i jedziemy. Teraz czternasta dwadzieścia osiem. Tesla szacuje, że będziemy na miejscu siedemnasta dziesięć. To się okaże. Dobra. A i tak, jeszcze zawróciłem nie tam. Więc w tym nowym softie coś poprawiali, poprawiali. Przeglądarkę zepsuli, teraz wywala Better Route Planner. I coś zepsuli z nawigacją. Przywraca mi omijać płatne autostrady. Wyjechałem z Superchargera, nic nie zmieniałem. Wyjeżdżam, on mi prowadzi mimo autostrady. Ja nawet zgłupiałem, pojechałem najpierw. Potem patrzę, nie, to jest o pół godziny dłużej, bo wyjedziemy później na płatną, no tam gdzie winieta jest potrzebna, a my mamy przecież winietę elektroniczną, też zwolnienie z winiety w Czechach dla samochodów elektrycznych, więc no dziwnie, dziwnie. W każdym razie tam gdzieś straciliśmy, tam gdzieś straciliśmy, to jest normalna sprawa. W każdej podróży tak się dzieje, więc pół godziny sobie zakładam między tym, co obiecuje Better Route Planner i tym, co, i tym, co będzie w rzeczywistości, i to się sprawdza. I tyle, jedziemy. Dobra, do zobaczenia. No.
Cześć wszystkim, jesteśmy już w Austrii. Oczekiwany, oczekiwany dojazd do domu, czy do, do naszego, oczekiwany dojazd do naszego celu w Purkersdorf. siedemnasta zero sześć, może troszeczkę szybciej, może troszeczkę wolniej, bo jeszcze oczekuję korków w samym Wiedniu, ale w każdym razie oczekujemy tam dojechać, mając naładowanie dwadzieścia trzy procent. Jeszcze musimy jechać godzinę jedenaście minut, ale na tym już kończymy nasz filmik. Mogę mniej więcej coś podsumować. Koszty ładowania będą podsumowane oddzielnie, będzie tutaj, będą tutaj napisy, ile co kosztowało w tą stronę dojechać. Dlaczego dwadzieścia trzy procent, dlaczego tak wysokie naładowanie? Za dużo ładowałem w Brno. Dlaczego za dużo? Bo okazuje się, że kupić winietkę, o ile nie kupiliście sobie elektroniczną, to kupić winietkę taką na dziesięć dni austriacką można na stacji paliw, na przykład M O L, koło Casino, Casino Vulkan, przed samym wyjazdem z Mikulowa, i tam jest ładowareczka pięćdziesiąt kilowatów, więc te pięć sześć minut, póki będziecie kupować winietę, ją przeklejać, ewentualnie korzystać z łazienki, macie dodatkowe, dodatkową energię naładowaną. A korzystając z karty Greenway w roamingu, macie to w krajowych cenach, w polskich. Także ja skorzystałem i polecam. Bezproblemowo wszystko się uruchomiło, tylko tam trzeba najpierw podłączyć, potem się zgodzić na ekranie, wcisnąć start, a potem przełożyć kartę i już, i to działa. Bez karty Greenway a nie działają ładowarki roamingowe, także uważajcie, zamówcie sobie kartę przed tym, jak to robić. No i wszystko. Wszystko dobrze. Yy, tak to jest podróżować zimą. No taka sobie zima, słuchajcie, dwanaście stopni Celsjusza na ulicy, to jest szkandał. To jaka to jest zima? Hello. To jest jakaś wiosna, nie? Dużo zrobiłem dzisiaj postojów, ale też sprawdzałem, jak działa sieć Greenway. Można sobie tego nie robić. Można było nie robić postoju, drugiego postoju na Ionity, drugiego pierwszego. Można było nie robić, no w zasadzie, a reszta chyba ok. Więc troszeczkę można było sobie uprościć tą trasę. Ale jechałem, patrzyłem, też nowe ładowarki, nie wiadomo jak jechać, gdzieś zjechałem wcześniej, gdzieś zjechałem później, trochę zapętliłem, musiałem zawrócić. Jakieś są straty czasu, ale i tak tylko pół godziny ponad to, co było na samym początku planowane przez A Better Route Planner. I mamy ponad godzinę szybciej niż planowała sobie Tesla, wyjeżdżając ze Starogardu. Uważam, że to jest bardzo dobry wynik.
No i dobrze, jedziemy. Dziękuję bardzo wszystkim, kto oglądał. Dajcie proszę suba, polubcie ten filmik, napiszcie proszę komentarz. Bardzo wam dziękuję. No i do zobaczenia. Pa!